Gościu, dawaj buty, dawaj, zdejmuj, zdejmuj, zdejmuj buty, gościu, zdejmuj, nie dyskutuj.
Co, co jest? Jakie, jakie buty? Jakie buty? Buty? Ale buty?
Zdejmuj.
Ale buty!
Dawaj, raz, góra, hop, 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 już nie ma, nie ma czego, nie ma czego.
I'm gonna take whatever's mine. I'm gonna make it to the top. I'm gonna take whatever's mine.
Wojtku, oddasz mi już buciki? Dzięki wielkie, dzięki wielkie. Słuchajcie, jeżeli kroić, to tylko z Wojtasem. Słuchajcie, e, dzisiaj powiem Wam o fajnej sytuacji, bo to, co widzieliście w tej chwili, jest element historii mojego życia. Każdy ma swoje historie. Oczywiście to nie jest najbardziej hardkorowe, co mnie w życiu spotkało, natomiast je, była to jedna z sytuacji, która zdecydowanie zainspirowała mnie do tego, żeby trenować e, i żeby zacząć dbać o swoje bezpieczeństwo. Jak byłem, słuchajcie, w siódmej klasie podstawówki, e, pamiętam, szedłem z moim kumplem na trening piłki ręcznej, dopiero e, się tam rozkręcałem i idąc po parku, a modne były kiedyś w tamtych latach kradzieże czapek, butów e, i oczywiście kasy, e, podbił, podbił do mnie gość, razem byliśmy z kumplem starszy o jakieś dziesięć piętnaście lat, dostaliśmy po prostu po plaskaczu i kazał nam zdjąć buty. Ja się bardzo zdziwiłem, ale wtedy to, co widzicie w tej chwili w sklepach i te wszystkie Nike i tak dalej, kiedyś to był towar naprawdę bardzo, bardzo rzadki i żeby naprawdę sobie kupić takie sprzęty, to raz, że trzeba było albo troszeczkę poszczędzać, albo mieć jakiegoś wujka za granicą. Ja miałem akurat fajne buty, nie pamiętam już jakie, kumpel też, więc po prostu e, gościu skroił. Dostaliśmy po, po plaskaczu i uciekł. Najlepsza jednak historia jest taka, że w momencie, kiedy byłem, e, wyszliśmy tam na drogę prowadzącą do hali, podjechał maluchem Tadeusz, mój trener od piłki ręcznej, którego bardzo serdecznie pozdrawiam i słuchajcie, co zrobił. Zapytał się, co się stało, my powiedzieliśmy tacy, no nie zapłakani, ale tacy przejęci, no gościu nam zabrał buty i poleciał tam, tak? On, słuchajcie, ni stąd, ni zowąd, słuchajcie, bez żadnego zastanawiania się, zrobił rurę. Nie widzieliśmy, co się po prostu dzieje. Po pół godziny wraca z gościem, trzymając go po prostu za ryj, daje mu po prostu plaskacze <clears throat> i pyta się ten, a my tak, <laughs> ten. <laughs> I słuchajcie, był od tej pory moim bohaterem, zresztą do tej pory jest, także jeżeli Tadeusz mnie słyszysz, bardzo Cię serdecznie pozdrawiam i to pokazuje też siłę charakteru, więc pamiętajcie, że stoimy po dobrej stronie mocy, nie traćcie butów i mam nadzieję, że ta historia w jakiś sposób Was <laughs> zainspiruje do trenowania. Teraz już się butów nie kradnie, chyba że z szafki gdzieś tam, ale ja nie lubię chodzić po ulicy w skarpetkach. Wojtek, dziękuję Ci za pomoc. To było super ekstra, jak zawsze dostałem, zostałem przydzwoniony, ale jak zawsze jest tutaj fajnie. Dziękujemy za gościnę Wola Walki. Zobaczcie, jakie ma zarąbiste Zarąbiste siedziska. Jeżeli materiał Wam się podobał, zapraszam Was serdecznie do subskrybowania naszego kanału. Zapraszam Was na stronę jarosław rogowski kropka p l, gdzie znajdziecie szkolenie online oraz możliwość nawiązania współpracy indywidualnej oraz szkolenia dla firm. E, trzymajcie się ciepło, słuchajcie i co? Mm, rozpoznawajcie sytuacje niebezpieczne. Jeżeli czujecie, że coś jest nie tak, prawdopodobnie tak jest. I pamiętajcie, żeby dzielić się tym, co dobre ze swoimi bliskimi. Będzie mi miło, jak udostępnisz, e, nasz materiał i tyle. I zapraszamy serdecznie do Woli Walki w Warszawie na treningi. See ya.
I'm gonna take whatever's mine and share it with the world.